Hej, ja jestem Pioldiusz, reżyser dubbingu w grze Wiedźmin Kres Cechu, a także twórca zadań i pomocnik scenarzysty oraz wsparcie ogólne dla zespołu. Pokażę wam kilka kwestii z początku gry oraz jedną rozmowę, która nie jest istotna dla dalszego wątku fabularnego, to znaczy nie ma w tym materiale większych spoilerów. Dialogi, które przedstawię, są moim zdaniem gorsze niż reszta nagranych, dlatego możecie spodziewać się dialogów na podobnym poziomie lub wyższym. Życzę miłego oglądania.
Zaraza. Cały dobytek psu. Ech, wszystko się potłukło. Powinienem poszukać śladów, może nie uciekł daleko. Nie wszystko stracone, ale dobre i to. Rozdzielili się. Było ich dwóch. Tutaj otworzył teleport. Pozostaje mi ruszyć śladem tego drugiego. Bez broni nie mam tam czego szukać. Choćby patyk do odpędzenia kundli pomoże. Kawałek wcześniej przy drodze leżało zwalone drzewo. Może się na coś przyda. Czas odpocząć, wygrzać kości. Ognisko, o tak. Pora pozbierać chrust.
A panicz to pewnie wiedźmin, nie?
Nie jesteś za mały, żeby się tu kręcić?
Ja? Gdzie tam? Mama mówi, że jestem taki odważny, że jak dorosnę, to na pewno uduszę jakiegoś utopca gołymi ręcami.
Ech, mały, utopce to lepiej zostaw dla ludzi, którzy nie poucinają sobie palców przy krojeniu cebuli.
Czy to medalion? Wyście wiedźmin? Wiedziałem, ale po co wam dwa miecze? Gubicie je czy jak?
Ech, długo by opowiadać.
Słyszałem kiedyś, że jeden to jest na ludzi, bardzo złych ludzi, a ten drugi na potwory. Prawda, co mówią?
Bardzo ciekawski jesteś.
Jedyna moja rozrywka. To dobrze ludzie gadają?
Ludzie gadali, gadają i będą gadać. Mało z tego okazuje się prawdą. Oba są na potwory.
Jak to?
Te miecze nie są takie same, są pewne potwory wrażliwe tylko na srebro. Jeden z nich jest nim powleczony.
To znaczy, że resztę potworów można pokonać zwykłą bronią?
Tak, ale wymaga to niezwykłych umiejętności, lat treningu, sporych wyrzeczeń, a i tak mało kto jest w stanie temu podołać. Miło się z tobą gawędzi, maluchu, ale szukam pewnego człowieka o imieniu Randall.
Wiem, gdzie mieszka. Za piątaka mogę cię do niego zaprowadzić.
Mały przedsiębiorca, no ale niech stracę. Prowadź!
To tutaj.
Trzymaj, tak jak się umawialiśmy, mały.
No i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do śledzenia dalszych postępów nad grą. No i też zagrania w pełną wersję, kiedy ona wyjdzie. No i tyle, oczekujcie. Cześć.